Poziom T P na kawie mam ustawiony no mniej więcej tak jak wcześniej tutaj miałem, tutaj się nic nie zmieniło, to jest dwieście siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt cztery. Jeżeli oczywiście kawa do tego poziomu dojdzie, to zamknę ją z zyskiem około dwudziestu sześciu, dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu tysięcy. To jeszcze raz chciałbym oficjalnie wszystkich przywitać na dzisiejszym live'ie. Jest to już piąty live, na którym będę Wam opowiadał o mojej pozycji na kawie. Ja tylko przypomnę, że w pierwszej serii trzech live'ów pokazywałem moją pozycję na WIG dwadzieścia, o którym dzisiaj powiem, na której zarobiłem siedemnaście tysięcy złotych. W tej drugiej serii pokazuję moje pozycje na kawie, żeby pokazać, jak ta pozycja w ogóle w tej chwili wygląda. Ona jest cały czas przeze mnie otwarta. Zysk na niej w danej chwili wynosi około tam pięć tysięcy złotych i to nie jest najwyższy zysk, bo on był wyższy. I też teraz bardzo, a to bardzo ważna informacja. To, o czym tutaj pokazuję na live'ach, czy, czy bardziej to, co mówię, to jest tak naprawdę pokazanie rzeczy praktycznej, jeżeli chodzi o mój sposób inwestowania. Natomiast jeżeli ktoś by chciał poznać, jak wygląda mój cały proces inwestycyjny od takiej części teoretycznej, tak? To jest pięcio-, pięcioetapowy proces, to serdecznie zapraszam na mój webinar. Tutaj pod filmem albo nad filmem znajdziecie link do rejestracji. Następne spotkanie także tutaj datę będziecie mieli w tym, na tej stronie, tak? Żeby się zapisać, wystarczy tylko kliknięcie tutaj zapisz się, podacie swoje imię, adres e-mail i opcjonalnie także można podać numer telefonu. Ten numer jest po to potrzebny, żeby w dniu tego webinaru otrzymać link do zapisu. Dobrze, to teraz przejdę już do omówienia tej pozycji i powiem, jak ona wygląda. Aha, jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania odnośnie tej pozycji na kawie, mojego procesu inwestycyjnego, jakiegoś innego instrumentu, to także serdecznie zapraszam do zadawania tych pytań. Podczas tego live'u także opowiem Wam, jak widzę sytuację na indeksach w najbliższym czasie, tak? Co myślę o indeksach, o amerykańskich, o europejskich i co myślę o polskim WIG-u, którego też obserwuję i na którym też mam nowe pozamykane pozycje, o których dzisiaj też Wam powiem. Zacznę może od pozycji oczywiście na kawie, to jest, to jest już moja bodajże no, nasta pozycja na tym instrumencie, który dość mocno trendowo zachowuje się od zeszłego roku, od marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Też taka moja uwaga, jak coś zachowuje się w trendzie, to cały czas można na tym inwestować. To nie jest tak, że trzeba cały czas wyszukiwać jakichś innych instrumentów. To jest tak jak z jakimś biznesem czy jak, jakimś zajęciem. Jeżeli nam płaci, no to czemu mamy go zmieniać? Ja tą pozycję otwierałem mniej więcej tutaj w tym miejscu, w tym miejscu przed wybiciem na tej dużej świecy, tak, tutaj gdzieś mi się otworzyła około dwudziestego piątego maja. Mieliśmy najpierw duże takie podejście i później mieliśmy dużą korektę. I tutaj muszę Wam powiedzieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Nie zostałem z tej pozycji wyrzucony. Ten S L dokładnie był na tym miejscu, jak, jakie tutaj widzicie. S L-a mam ustawionego, zaraz Wam pokażę, w którym momencie. Mam na tutaj wartość dwieście osiemnaście siedemdziesiąt osiem, natomiast ta cena spadła do dwieście osiemnaście osiemdziesiąt osiem, także tam praktycznie o parę setnych części, tak, parę setnych części ten S L nie został minięty. I teraz tak, sytuacja na kawie generalnie nie uległa zmianie, czyli powtórzę to, co tak naprawdę mówiłem w zeszłym, na poprzednim live'ie, trzy tygodnie temu przeze mnie publikowanym. Kawa w tej chwili dlatego tak się trzyma, jak się trzyma, ponieważ tak, jesteśmy po zbiorach, czy w trakcie obecnych zbiorów, które będą niskie. I rynek e, oczywiście to już ma w cenę wkalkulowaną, tak? To, to, że cena kawa tyle kosztuje, wynika z tego, że w tym roku będą niskie zbiory. Natomiast e, cały czas nie wiadomo, jakie te zbiory będą w dwa tysiące dwudziestym drugim, dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli w kolejnym roku. Jeżeli by teraz się zdarzyło, żeby znowu pojawiły się takie same mrozy, jakie obserwowaliśmy w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, które spowodowały tak, taki mocny tutaj wystrzał kawy, tak, taki tutaj mocny wystrzał kawy, te mrozy oczywiście by zagroziły zbiorom przyszłorocznym, to my znowu byśmy zobaczyli taki duży wystrzał. I na to liczę, tak, na to liczę, prawdę mówiąc. Poziom T P na kawie mam ustawiony no mniej więcej tak jak wcześniej tutaj miałem, tutaj się nic nie zmieniło, to jest dwieście siedemdziesiąt sześć osiemdziesiąt cztery. Jeżeli oczywiście kawa do tego poziomu dojdzie, to zamknę ją z zyskiem około dwudziestu sześciu, dwudziestu pięciu, dwudziestu sześciu tysięcy. Ale tą pozycję też nie to, to że będę trzymał do tego poziomu. Ten, ten okres mrozów, jaki jest w Brazylii, on mniej więcej trwa do końca lipca. Także albo do tego okresu to T P moje zostanie osiągnięte, albo ja mniej więcej do końca lipca tą pozycję będę trzymał i wtedy, i wtedy ją tutaj dopiero zamknę, niezależnie od tego, jaki ten zysk będzie. Oczywiście cały czas mając w głowie, że no ta kawa może też spaść, tak? Może też spaść. No wtedy nic na tym nie zarobię, ani też nie poniosę żadnej oczywiście straty, bo ta pozycja już w tym momencie jest zabezpieczona na zero. Także dużo, dużo cierpliwości.
Wszystko, o czym mówię podczas tego filmu, jest tylko moim prywatnym zdaniem na temat różnych sposobów inwestowania na rynkach finansowych i instrumentach, jakie omawiam. Nie jest to żadna porada inwestycyjna. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału lub jesteś osobą nową, serdecznie zapraszam Cię do jego subskrypcji. Tutaj pod filmem znajdziesz przycisk, gdzie możesz go zasubskrybować oraz warto, abyś zaznaczył dzwoneczek, jeżeli nie chcesz, żeby ominął Cię żaden nowy film.
Pod filmem znajdziesz także wiele ciekawych linków, między innymi link do webinaru, o którym wspominam na wideo. Na webinarze omawiam, jak sam możesz zacząć inwestować z trendem. Znajdziesz link także do moich warsztatów Trend Trader, na których pokazuję na co dzień, jak sam inwestuję skutecznie na różnych rynkach. Znajdziesz także link do mojego szkolenia indywidualnego i do mojej usługi, dzięki której możesz sam śledzić moje otwarte pozycje i nowe zagrania na bieżąco. Pod filmem umieściłem także linki do brokerów, z których sam usług na co dzień korzystam, z podziałem na brokerów, u których inwestuję na surowcach i towarach, a także na brokerów, u których inwestuję na akcjach. Możesz także pobrać mój bezpłatny e-book Jak zacząć inwestować z trendem i dołączyć do mojej otwartej grupy na Facebooku.
Jeszcze historycznie Wam pokażę jedną bardzo, to bardzo ważną rzecz. To jak ta kawa się zachowywała w przeszłości. Tak? Jak ta kawa się zachowywała w przeszłości. To jest też warte odnotowania. Kawa, jak każdy inny tutaj dobro typu kontrakt na towar, na płód rolny, na, na metal, ono lubi się zachowywać cyklicznie, tak? Także podobne wystrzały związane właśnie z mrozami, tak? One się co jakiś czas pokazują, tak? Największy taki wystrzał, jaki był, to był w latach siedemdziesiątych, generalnie wtedy dodatkowo jeszcze na całym tym boomie, jaki oglądaliśmy na commodities, tak? Kawa wtedy zdrożała o, teraz może tego nie widać, ale ona zdrożała o dwieście pięćdziesiąt sześć procent. Ostatnie takie wystrzały to od gdzieś tam od początku wzrostów, to one były między tam około stu do stu dziewięćdziesięciu procent. Obecny wzrost na kawie, obecny wzrost na kawie, no to jest tam około osiemdziesiąt procent, tak? Także do tego stu, tego minimum, jakie było w latach poprzednich, trochę jeszcze brakuje. To jest poziom około trzech dolarów, czyli trzystu centów za jeden worek sześćdziesięciokilogramowy. No i my cały czas mamy potencjał tutaj, tak? Mamy potencjał, stąd zaryzykowałem jeszcze jedną pozycję na kawie. Także jak widzicie, inwestowanie w moim wydaniu jest to inwestowanie nastawione głównie na to, żeby długo trzymać pozycję, bo tylko tak naprawdę trzymanie długo pozycji będzie gwarantowało Wam to, że dużo zarobicie. Tak? Ja nie jestem zwolennikiem krótkiego trzymania pozycji, czyli kupowania, sprzedawania, kupowania, sprzedawania, bo po pierwsze trudno tak wielokrotnie przewidzieć rynek, bo wtedy to bardziej wygląda jak trochę rzut kostką czy rzut monetą niż jakieś tam inwestowanie. A wiadomo, że przy rzucie monetą w długim terminie czasu to my co najwyżej możemy wyjść na zero, natomiast no, z racji tego, że inwestowanie wiąże się z kosztami i tutaj ze spreadami, i z jakimiś swapami, i z jakimiś opłatami, to i tak będziemy głównie na to, na tym tracili, plus dodatkowo jeszcze jak dodamy dźwignię, kiedy to my raz będziemy większą, mniejszą pozycję otwierali, tak, no to i tak na tym z reguły stracimy. Tylko trzymanie pozycji długo gwarantuje nam jakieś tam odpowiednie zyski. I to było tyle na temat kawy. Jeżeli coś się dalej z tą pozycją stanie, czyli jeżeli na przykład zamknie mi się gdzieś tam na, na, na tym B E P-ie, albo zamknę ją sam, albo zamknie mi się T P na T P, no to wtedy zrobię kolejną aktualizację tego spotkania, czy kolejnego live'a, na której to wszystko pokażę. Tak? Chcę Wam ten cały proces inwestycyjny pokazać, tak jak mówiłem, na którymś z tych pierwszych live'ów, do których tutaj też zapraszam Was obejrzenia. Wszystkie te poprzednie live'y znajdziecie na moim kanale, na YouTubie, jak ktoś tutaj wejdzie na mój kanał robert smug kropka p l, łącznie z podsumowaniem moich wyników za rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Te wszystkie wcześniejsze live'y tutaj są też, także można je sobie spokojnie zobaczyć. Serdecznie zapraszam także do subskrypcji mojego kanału, bo uważam, że, że warto, żeby na bieżąco być. Teraz jeszcze Wam miałem pokazać, bo to nie jest oczywiście kawa, to nie jest moja jedyna pozycja, jaką miałem tutaj otwartą w ostatnim okresie. Miałem też pozycję na, na jednym ze surowców, na którym tutaj miałem stratę. To, to nie jest też tak, że u mnie każda pozycja się z zyskiem zamyka. Nie, miałem, mam też pozycje stratne, co też mogą śledzić uczestnicy moich warsztatów Trend Trading na bieżąco, bo ja z nimi w tej chwili dzielę się cały czas tymi wszystkimi informacjami. Natomiast też dzisiaj pozamykałem pozycję na WIG-u, tak? To była już kolejna pozycja, ta pierwsza seria, jaką tutaj widzieliście, tutaj to była ta zyskowna na, na ponad siedemnaście tysięcy, natomiast dzisiaj pozamykałem dwie pozycje też z zyskiem na WIG-u, a ten zysk, teraz zobaczymy, jak on tam wynosi. Ten zysk tutaj wynosi około szesnaście tysięcy złotych, natomiast tu też miałem tutaj taką stratną pozycję na WIG-u na cztery tysiące sześćset, czyli tam około jedenaście i pół tysiąca złotych też, także dzisiaj tą pozycję na WIG-u zamknąłem. Także wiele rzeczy się u mnie dzieje także poza tym, co tutaj prezentuję, no bo nie jestem w stanie o wszystkim też Was informować. Jeżeli ktoś by chciał tak zobaczyć, jak ja na co dzień inwestuję, chciałby zobaczyć czy poznać uczestników innych moich warsztatów, ponieważ mamy grupę na Telegramie, gdzie można rozmawiać z sobą i ze mną, gdzie na bieżąco publikuję, gdzie prowadzę dwa razy w tygodniu spotkania na żywo i pokazuję, jakie rynki mnie interesują, czy omawiam, jakie rynki mnie interesują. To oczywiście także zapraszam na moje warsztaty Trend Trader i to teraz bardzo ważna rzecz. Te warsztaty w tej formie, które tutaj teraz, która tutaj teraz jest, one tylko będą dostępne do końca, do końca czerwca. Tak? Od lipca postanowiłem trochę zmienić formę ich organizacji. Także uważam, że teraz to jest najlepsza oferta, jaka tylko jest. Link do zapisu na te warsztaty, czy link z opisem tych warsztatów znajdziecie tutaj pod tym wideo w, w sekcji z opisem albo w komentarzu. Jeżeli ktoś się zastanawiał nad tym, czy dołączyć, czy nie dołączyć, tak, chciałby widzieć, jak ja inwestuję na co dzień, to uważam, że teraz jest najlepszy moment, żeby z tych warsztatów skorzystać, bo to jest najlepsza oferta, jaką w tej chwili mam, tak, lepszej oferty już nie będzie, a ta od lipca będzie trochę bardziej taka, no myślę, że mniej interesująca dla większości osób, no, dlatego, dlatego serdecznie zapraszam. Znajdziecie także komentarze czy opinie na temat tutaj warsztatów, między innymi od Marcina, tak, który tutaj zupełnie inaczej zaczął inwestować, czy prawie inaczej zaczął inwestować, jak dołączył. Kiedyś inwestował głównie na niższych interwałach, teraz tylko na D jeden, bo zresztą ja też inwestuję tylko na D jeden, bo uważam, że jest to najlepsza forma. Także poczytacie informacje, czy tam informacje na temat osób, które biorą i jakie osiągają wyniki. Ok, to tyle na temat warsztatów. Teraz jeszcze przejdę do omówienia, do omówienia, zanim odpowiem na Wasze pytania. Tutaj widzę, już się pojawiają od Michała. Między innymi pytanie też, Michale, za chwileczkę Ci wszystko powiem, jaki to był depozyt, jaka tam była strata. U mnie to jest wszystko poukładane i kontrolowane, a nie na zasadzie chybił, trafił albo e, że inwestuję pod korek, tak, i stratę mam nieograniczoną, a zysk ograniczony. Tak się nie da generalnie wygrać. Ok, dobrze, to zacznę tutaj może od indeksów amerykańskich. Tak, słuchajcie, na indeksach amerykańskich dużo się sporo dzieje, zresztą ja też śledzę tych amerykańskich traderów czy inwestorów, tak jak oni podchodzą do tego rynku i takich długoterminowych, i takich krótkoterminowych. Czytam analizy na temat tego rynku, czytam głównie analizy makroekonomiczne i także oczywiście mam, patrzę na rynek od strony technicznej. Krótkoterminowo, tak? Z tym, że ten krótki termin to około, myślę, że trzech miesięcy. Myślę, że jesteśmy w tej chwili w fazie jakiejś korekty na rynku. Tak? Rynek jest dość mocno wyprzedany. Te wszystkie negatywne informacje, które na rynku się pojawiają, one są już w cenie. Tak? One są już w cenie, także prawdopodobnie, żeby ten rynek zaczął teraz niżej spadać, potrzebujemy jeszcze mocniejszych informacji. No nie wiem, zaostrzenie konfliktu na Ukrainie mogło być taką informacją. Podwyżki stóp procentowych, jakie Fed tutaj teraz zamierza robić, te zero przecinek siedemdziesiąt pięć procent, one też już są w cenie, bo o tym Fed mówi, czy F O M C, czy członkowie Fedu mówią otwarcie. Ta gospodarka nie jest jeszcze w takim złym stanie. Prawdopodobnie następna fala spadkowa pojawi się, kiedy inflacja nie będzie spadała, czyli cały czas będzie na takim wysokim poziomie, no i kiedy pojawią się jakieś oznaki recesji, tak, bo na razie nie ma recesji jeszcze w Stanach Zjednoczonych. Tu mówi się o recesji, która może się pojawić. Te prognozy, które w tej chwili gdzieś są, mówią, że ta recesja może wystąpić z prawdopodobieństwem między tam czterdzieści pięć a pięćdziesiąt pięć procent, w zależności od tego, jaka firma czy jaki bank inwestycyjny tutaj publikuje swoją publikację. Także i o tej recesji mówi się, że ona może najprędzej być w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jeżeli rynek będzie to dyskontował z jakimś wyprzedzeniem, no to tak, albo gdzieś tam pod koniec roku, albo w przyszłym roku pewnie zobaczymy jakąś taką długą, dużą, dalszą, większą przecenę, a w tej chwili, no nie wiem, jakieś podejście, może jakaś korekta, może jakiś trend boczny, bo jakby prześledzić wykres S and P czy Nasdaqa, no to zdarzały się lata, że one, po, okresy, przepraszam, że one po kilka lat były w takiej bocznej konsolidacji. Tak? Nie jestem zwolennikiem takiego, tego, że my tutaj wybijemy nowe szczyty.
Natomiast też nie jestem zwolennikiem jakichś tutaj, tutaj dramatycznych spadków. No muszą być ku temu jakieś konkretne, konkretne powody, żeby rynek spadał. Także w tej chwili jestem, mam dość neutralne podejście, tak? Dość neutralne podejście do tych indeksów. Raczej widzę ruch do góry, tak? Albo jakiś trend boczny, natomiast nie, niekoniecznie katastroficzne spadki. Podobna sytuacja na Nasdaqu, tak? Zresztą tutaj to nawet widać, ten tydzień jest dość mocno wzrostowy, ale jak mówię, to myślę, że to jeszcze nie jest koniec tych dołków. One się pojawią, ale w przeciągu kilku miesięcy raczej niż dni czy tygodni. I teraz co do polskiego, aha, jeszcze ważna rzecz co do indeksu niemieckiego. Słuchajcie, indeks niemiecki zaczął nadrabiać wszelkiego rodzaju spadki, tak? Generalnie on oczywiście tam nie urósł tak jak indeksy amerykańskie, ale też tak mocno nie spadał jak te indeksy amerykańskie. Taka ciekawa informacja wczoraj się pojawiła. Ray Dalio, nie wiem, czy go znacie, czy go nie znacie, warto sobie go wygooglać. Jego fundusz inwestycyjny, może nie on sam, bo to jest człowiek, który ma siedemdziesiąt dwa lata i chyba z tego, co się orientuję, tak bardzo aktywnie nie zarządza tym funduszem, ale w każdym razie właściciel największego funduszu hedgingowego na świecie, dość mocno gra przeciwko europejskim firmom. Tak? Obstawił shorta na ponad już dziesięć miliardów dolarów, tak? Czy wartość tego, tej pozycji jest na ponad dziesięć miliardów dolarów, pewnie z jakąś dźwignią, tak, pewnie tutaj z, pewnie, znaczy na pewno z dźwignią, tak. I teraz myślę tak, sytuacja w Europie jest zupełnie inna niż sytuacja w Stanach Zjednoczonych, tak. I myślę, tak, że niemieckie czy europejskie w ogóle indeksy, one mają zupełnie inną drogę niż amerykańskie. Tam wiadomo, co zamierza F O M C robić, tak, wiadomo, jaka jest polityka, coraz wyższe stopy procentowe, ograniczenie kurku z pieniędzmi, czyli wyprzedaż tego całego, tych wszystkich wcześniej skupionych przez F O M C obligacji. Natomiast E C B, no tak, dopiero zaczyna powoli te stopy podnosić, na razie dość nieśmiało. Pierwsza podwyżka pojawi się prawdopodobnie w, teraz w lipcu. Do końca nie wiadomo, jakie te podwyżki będą. Strefa euro ma też problem z tymi najbardziej zadłużonymi krajami, takimi jak na przykład Włochy, które mają chyba największy dług publiczny i zbyt mocne i zbyt szybkie podnoszenie stóp procentowych mogłoby zaszkodzić generalnie wypłacalności tego kraju. Nie tylko tego kraju, bo i Hiszpania, i Portugalia, i Grecja to są kraje o dość dużym zadłużeniu. I pewnie to będzie bardzo rzutowało na wyniki też firm. Tak? Spowolnienie w Europie powoli się zaczyna rozkręcać. Tak? Wczoraj mieliśmy też bardzo słabe odczyty z Niemiec, z Francji, P M I, te, które się pojawiły. Także ja jestem bardziej na spadki nastawiony na, na rynkach europejskich. I co za tym idzie, prawdopodobnie też WIG, tak? WIG po części oberwie, tak? WIG po części oberwie tutaj też na tych spadkach.
No bo tak, jeżeli w Europie będzie słabo, no to WIG też nie będzie za bardzo tutaj pewnie poruszał się do góry. Krótkoterminowo widzę, widzę jakąś korektę, tak podobnie jak na, w Stanach Zjednoczonych, stąd też ta decyzja moja dzisiejsza o tym, żeby te moje pozycje na WIG dwadzieścia pozamykać. Natomiast ta korekta powinna być w zakresie w tej chwili tej zmienności, tak? Czyli prawdopodobnie my będziemy gdzieś teraz tutaj poruszali się w zakresie tej zmienności, tak? No i taki target, jaki ja widzę docelowy, to jest mniej więcej poziom, mniej więcej poziom, zaraz Wam powiem, to jest około tysiąca, tysiąca już Wam mówię, to jest poziom około tysiąca czterystu punktów, tak? To jest taki poziom, gdzie WIG dwadzieścia prawdopodobnie w tym roku dobije, tak? Prędzej czy później dobije, a w tej chwili tutaj jakaś zmienność tutaj w tym, w tym zakresie, tak? Jakaś korekta, może jakieś odbicie, natomiast bez jakichś fajerwerków. I to jest tyle, jeżeli chodzi o moje spojrzenie na indeksy. Słuchajcie, jeżeli macie teraz pytania, to to jest ten czas, żeby te pytania zadawać. Pytanie od Michała Skiby. Obecnie pięć tysięcy na plus, z jakiego depozytu? Jeżeli chodzi o depozyt, z jakiego ja zaczynałem w tym roku, to jeżeli chodzi o kawę, znaczy generalnie o depozyt to jest czterdzieści tysięcy złotych, tak? Czyli możesz sobie tutaj policzyć, z jakiego to jest depozytu. Jeżeli ja gram T P gdzieś tam, ale ja oczywiście jestem już na plusie, także ta, ta pozycja u mnie się zwiększała, tak? Także ta, ta pozycja jest dużo, dużo, dużo większa. Znaczy ta, ten kapitał, bo od początku roku gdzieś tam to moje konto już dość znacznie powiększyłem, ale generalnie to jest kapitał, jaki w tym roku zaczynałem, to było czterdzieści tysięcy złotych. Jeżeli, jak mówię jeszcze raz, dojdzie tutaj do T P, no to będzie dwadzieścia pięć. Zobaczymy, tak? Jestem otwarty na każde zyski. Jaka jest wielkość tej pozycji? Wielkość pozycji tutaj widać, tak? To, to jest konto akurat w Bossa F X i wielkość tej pozycji, jak sobie klikniemy, to jest zero przecinek dwadzieścia siedem, tak? Tylko że jeżeli chodzi o C F D-ki i kontrakty, to po pierwsze nie jest to samo, co na, co na tym, co na walutach, tak? Bo każdy kontrakt futures ma inną wartość, do tego trzeba pamiętać. I każdy broker też ma inną wartość pozycji przy danej wielkości pozycji, tak? Tylko to jest akurat ta wartość, jaką podaję dla tutaj Bossa F X. Ok. Jeszcze raz serdecznie zapraszam do zapisu na, na webinar. Link, jak mówiłem, znajdziecie. Serdecznie zapraszam do, o, tutaj macie zapis, tutaj stronę z zapisem na webinar. Serdecznie zapraszam także na, na moje warsztaty. Do końca miesiąca można skorzystać jeszcze z tej opcji warsztatów, która uważam, że jest najbardziej korzystna. To się za chwileczkę tutaj zmieni, już nie będzie tak fajnie. Także chyba warto. Dobrze, słuchajcie, nie ma żadnych pytań już więcej. Także dziękuję bardzo za dzisiejsze spotkanie. Jak tylko się coś zmieni na mojej pozycji na kawie, to dam Wam znać. Wszystkim Wam życzę, bo mamy początek wakacji. Pewnie jakieś wakacje są przed Wami, na pewno się oczywiście w te wakacje usłyszymy. Będę Wam mówił o tej pozycji, ale jakbyś, jakbym z tymi osobami, które dzisiaj są, już się, jeszcze, już, już się nie słyszał w ciągu tych wakacji, to życzę Wam dużo wypoczynku. No i co? Zapraszam na mój webinar i serdecznie zapraszam także na moje warsztaty. Także dziękuję bardzo i pozdrawiam. Do widzenia.